W minioną sobotę rano do naszej jednostki zgłosiły się cztery kobiety i dwie dziewczynki. Okazało się, że są to uchodźcy z Ukrainy. Kobiety i dziewczynki uciekły z okolic Donbasu, z ogarniętej wojną Ukrainy. Kobiety poprosiły nas o pomoc. Chciały dojechać do Lublina, chciały znaleźć miejsce bezpiecznego pobytu na terenie naszego kraju. Zanim zorganizowaliśmy miejsce pobytu, policjanci zaopiekowali się tymi kobietami. Kobiety i dziewczynki dostały u nas śniadanie, zorganizowaliśmy im pomoc lekarską, policjanci wykupili tym kobietom leki. Zorganizowaliśmy też taką doraźną pomoc. Policjanci z własnej inicjatywy przekazali im podstawowe środki, podstawowe produkty. Później poprosiliśmy też, poprosiliśmy też o pomoc pracowników Starostwa Powiatowego, Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łukowie. Przedstawiciele tych instytucji przyłączyli się do nas. Poprosiliśmy też o gorący posiłek w zaprzyjaźnionej restauracji. Właściciel restauracji z ogromną chęcią przyjął te kobiety. Kobiety dostały ciepły obiad. Później, jak już Starostwo Powiatowe zorganizowało pobyt, okazało się, że te kobiety nie muszą jechać do Lublina, nie muszą jechać tam, gdzie chciały, wyraziły chęć pozostania na, na terenie ziemi łukowskiej. Kobiety mówiły, że ta ogromna życzliwość, która je spotkała z naszej strony, spowodowała to, że nie muszą dalej się błąkać, nie muszą dalej poszukiwać bezpiecznego miejsca. Zdecydowały, że zostaną na terenie naszego powiatu.